No i zbliżamy się tutaj do szkoły. Tutaj jak nam tutaj cztery tabliczki tutaj mówią, że to jest zespół szkół numer jeden imienia Stanisława Staszica Windakiewicza dwadzieścia trzy, czwarte liceum ogólnokształcące w Bochni technikum numer jeden, branżowa szkoła pierwszego stopnia numer jeden. A tutaj jest jeszcze takie napisane tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dwa tysiące osiemnaście, także to początki tej szkoły już były w dziewiętnastym wieku, jak tutaj nam ten napis tu informuje. I idziemy zobaczyć, co tam dalej widać. Szkoła A, tutaj jest taka tabliczka. Dofinansowane ze środków budżetu państwa. Rządowy program rozwijania szkolnej infrastruktury oraz kompetencji uczniów i nauczycieli w zakresie technologii informacyjno-komunikacyjnych lata dwa tysiące dwadzieścia cztery. Aktywna tablica, dofinansowany czterdzieści dwa tysiące złotych, całkowity koszt pięćdziesiąt dwa tysiące pięćset. Obiekt monitorowany, zakaz palenia, dojrzali w kościele i tak dalej. O. O. I zobaczymy dalej. Ja tutaj przejdę dalej. O. Tu wisiały. Tak. A, teraz tu wiszą. I tu mamy właśnie tutaj, wczoraj była wielka uroczystość, ale bardzo tajemnicza, bo nie poinformowana właśnie wszystkich dyrektorów dotychczasowych. Pierwszy był Józef Czerwieniec, dyrektor tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa, magister Stanisław Satoła, dyrektor siedemdziesiąt dwa osiemdziesiąt trzy, magister Tadeusz Pietras, dyrektor osiemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt jeden, Edmund Misiaszek, dyrektor dziewięćdziesiąt jeden dwa tysiące dwa, Małgorzata Go-, Goryczka, dyrektor dwa tysiące dwa dwa tysiące dwadzieścia siedem, magister Marek Bzdek, dyrektor siedem dwa tysiące czternaście i inżynier magister Jan Balicki, dyrektor dwa tysiące piętnaście dwa tysiące dwadzieścia dwa. Chociaż tutaj niesłusznie pan Marek Bzdek, bo jest na razie oddelegowany, także jeszcze jak skończy tamtę delegację, to jeszcze będzie mógł być dalej dyrektorem. I tutaj właśnie jest ten gabinet, gdzie pan dyrektor tutaj urzędował. Właśnie to są te drzwi bez żadnej tabliczki, bo tędy się wchodzi właśnie. I aktualnie jest dyrektorem szkoły magister Sylwia Zajt i sekretariat szkoły. Tutaj jest tabliczka gabinet dyrektora szkoły, jest jakieś takie kropki. Trudno to, to odczytać, ludzie, którzy się znają na kropkach, to odczytają. I to by było na tyle z tego miejsca. Miłego wiszenia tutaj życzymy, ale miejsca nie ma tutaj, przedtem byli tutaj, zostały haczyki tylko.
I to by było na tyle. Możemy dać zbliżenia jeszcze, żeby to ładnie wygląda. I to by było na tyle. Jak na razie z tego wiszenia. Kiedy to wczoraj była ta uroczystość? Nikt nie powiedział.
Nic nie wiem, kiedy była uroczystość.
No i to by było na tyle.